Wszyscy wiedzą, że
Leon ma soki nowe.
Tym się wygrywa. Zaraz, zaraz.
Zawiera cenione.
A do tego
Potencjalnie najmocniejszy.
Chłopak zadziała na czerstwe
Bułki.
Zamroczony chórem dom. Sowa, sowa, sowa.
Idziemy przez różne.
Naukowcy udowodnili, że jak żyjesz, to srasz.
To samo powtarzam Stasience, to samo, to samo powtarzam Stasience, to samo.
O, pewnie.
Problemy z często sprawiają, że zaczynasz unikać mężczyzn. Sięgnij po
Proliver. Możemy już
wzmocnić erekcję.
P. O.
Seks.
Gratuluję. Ma pan wzrok dwulatka.
Ale zniżkę to ja mam do końca życia. Jestem szczęśliwy.
Gee, it sure is boring around here.
Alarm chce ktoś, dość, całe miasteczko zna.
Japer.
Jest uwięziony
w monitorze.
Nigdy, nigdy, nigdy. Prostacor, nigdy nie przypuszczałem, że mogę myśleć nad zmianą procie. Zaczęło się od częstego czytania komiksów na odstronniczu.
Patrzcie, kurwa, jak pięknie. Nie pamiętam, co to za drzewa, chyba to.
Erekton Fast. Pokaż jej, że wciąż
masz problemy z prostatą. Kurwa.
Siema, to ja, koleś Bogstala.
Jaja se szmato robisz.
Ten co do 1, 1, albo 2, 3, 2, ja.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem pedem. Pierdol się. Pedale.
Ja się wypierdolę na podwórku, na czwórku, na
Prostatę.
Proliver.
Erekcję. Spermę.
Wolę, ja pierdolę, wolę, wolę.
Cześć, prostaker, prostaker, prostaker. Kurwa, select na cylinder.
Wypij to ci refleksu doda.
O kurwa, ale cwel.
Żeby była zawsze jak nowa.
Sięgnij po erekcję i spermę.
No i oczywiście
po lekcję seksu, które pomagają wywołać i wywołać wykonanie 9 na 10 mężczyzn.
Leona
Album melanż.
I dużo żartów.
No i oczywiście pozwala cieszyć się seksem. Jak się czuję dzisiaj? Zapytajcie moją żonę.
Nara.